Spadkową.
Ja też Panu Bogu dziękuję, że mi pozwolił jeszcze raz być w Krakowie. I to właśnie z taką posługą, z posługą dzisiejszego dnia, to znaczy konsekracja Bazyliki Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach. Te Łagiewniki głęboko weszły w moją pamięć od czasów robotniczych, od okupacji. Ja też Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Od pierwszego spotkania tu w tym oknie minęło 23 lata i mnie 23 lata przybyło. I ci, którzy wtedy, 23 lata temu, byli tu pod tym oknem franciszkańskim, mają też 23 lata więcej. Nic nie poradzimy. Jak są młodzi, to są młodzi. Nie ma wyjścia.
I Pietrek to tu stoi. Też mu tych 23 lata przybyło. Nie poradzimy. Jest tylko jedna rada na to. To jest Pan Jezus. Jam jest zmartwychwstanie i życie. To znaczy, pomimo starości, pomimo śmierci, młodość w Bogu. I tego wam wszystkim życzę, całej młodzieży krakowskiej i polskiej i na świecie.
Wierzymy Ci, Ojcze. Ufamy Ci. Kraków kocha Cię. Kraków miłuje Cię. Pociągnął Cię lat.
Dziękuję wam za odwiedziny. Przyjdźcie jutro znów. Niech was Bóg na dziś i na jutro. Niech wam Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Bogiem.